Jeszcze dwa lata temu z tego terenu, gdybym tutaj stał, to ten pan ochroniarz zacząłby mnie gonić albo by mnie złapał i przekazał pewnie w ręce policji. A teraz mogę tutaj przebywać, bo ten szyb Poniatowski, który jest widoczny tam, należy do miasta Katowice, a my jesteśmy na Industriadzie i podwoje tego nadszybia zostały udostępnione zwiedzającym dopiero po raz drugi w historii. Zazwyczaj we vlogach pokazuję wam taki budynek obok szybów i mówię o tym, że tam się znajduje mityczna maszyna wyciągowa i w końcu w którymś odcinku możemy ją zobaczyć. To jest właśnie maszyna wyciągowa szybu Poniatowski w, w całej okazałości. A kto w tym budynku był najważniejszy? Oczywiście osoba, która obsługiwała wieżę, e, maszynę wyciągową, czyli tak naprawdę pracę całego szybu, a ona siedziała sobie w takiej budce. I tutaj znajduje się cała aparatura, którą teraz możemy zobaczyć.
Aha, bo to zobacz, my jesteśmy tu. To ten Wilson jest tu.
I za pomocą tych wszystkich przycisków ona obsługiwała i tych wajch, ona obsługiwała pracę tego szybu i powodowała to, że ludzie bezpiecznie mogli zjechać w dół, no i wyjechać w górę tego właśnie szybu.
A my jesteśmy, no to rzeczywiście, bo to jest samego tego polskiego.
Ogólnie sam szyb Poniatowski jest bardzo schowany i niewidoczny praktycznie od strony ulicy, bo za budynkami jest jeszcze on przykryty kilkoma wysokimi drzewami, ale stąd widać go już bardzo dobrze. To był szyb wydechowy, więc koło niego znajdują się takie duże wentylatory, bo one zasysały to zużyte powietrze tam z dołu kopalni. Ja wszedłem sobie gdzieś na kolejny budynek. Nie jest to atrakcja turystyczna, ale to jest, są jakieś budynki też e, związane z wentylacją kopalni. No i jest nawet taki tutaj napis, dział wentylacji, e, ale bardzo nie nastraja do wejścia e, ta tabliczka, zakaz śmierci, e, zakaz wejścia grozi śmiercią, więc może faktycznie póki życie mi miłe, nie będę tam wchodził, a was zapraszam dalej po prostu na zwiedzanie Nikiszowca w czasie Industriady.
Zwiedzaliśmy, zwiedzałem z wami Szyb Poniatowski. Fajnie, że jest to atrakcja turystyczna, ale chciałbym wam pokazać jeszcze coś, co moim zdaniem turystyczną perełką byłoby o wiele większą niż ten Szyb Poniatowski, ale o tym zobaczycie i przekonacie się za chwilę. Jeśli zastanawiacie się, o co chodziło mi, e, kiedy mówiłem, że jest jeszcze i większa perełka niż Szyb Poniatowski tutaj na Nikiszowcu, no to oczywiście chodziło mi o ten szyb, o e, szyb Pułaski, czyli dawny szyb Karmer. Tak? Jeszcze są liny, chociaż kopalnia już nie działa, to widocznie jeszcze jakieś prace tam na dole się odbywają. Gdzie mieliśmy tak cudowną wieżę, a tutaj mamy jeszcze taką wieżyczkę zegarową. Czyli to jest właśnie ta kopalnia Gisze, która potem przyjęła nazwę kopalni Wieczorek. Że fajnie, że mamy oczywiście szyb Poniatowski, że Katowice przejęły szyb Poniatowski i udostępniły go również do zwiedzania, ale no Katowice, przyjmijcie jeszcze to. To jest o wiele piękniejsze i ma o wiele większą wartość estetyczną, historyczną. No i gdyby tak tutaj można było wejść w czasie Industriady, oj, to byłoby coś niesamowitego. Mam nadzieję, że to jest kwestia e, najbliższego czasu, kiedy to się stanie i kiedy również szlak zabytków techniki obejmie te zabudowania.
Industriada to był niezwykle pracowity dla mnie dzień. Po wizycie na Nikiszowcu przyszedł czas na Art Naif Festival, a później, no zobaczcie sami.
Trochę wstyd przyznać, ale tutaj na tych wieżach jeszcze nie byłem. To znaczy byłem tutaj w pobliżu, ale nigdy nie wspinałem się na górę, dlatego teraz postaram się naprawić ten błąd i zobaczymy, jak ta wieża szybowa kopalni Polska prezentuje się od środka, no i jaki widok można zobaczyć tutaj z góry podczas Industriady.
Troszeczkę dały mi w kość te schody, ale jestem na najwyższym punkcie tej wieży szybowej kopalni Polska. W ostatnim czasie kopalni Polska Wirek w latach dziewięćdziesiątych. Wyżej się już po prostu nie da. Zaraz zejdziemy poziom niżej, są e, troszkę lepsze widoki, bo tutaj jest jednak taka salka konferencyjna. Jak wchodziłem do góry, schodzili na, na dół dwaj panowie gdzieś w wieku czterdziestu pięćdziesięciu lat i jeden do drugiego mówi: ty, to już tak nie wygląda, co? A on: no to, że nie, to całkowicie inaczej zrobili. No i właśnie o to chodzi. To byli górnicy kopalni Polska, którzy tutaj w Świętochłowicach pracowali, mogli zobaczyć po kilkunastu latach, jak teraz wygląda ta wieża szybowa, jak się zmieniła i jak jest oddana znowu ludziom, ale już nie pracownikom, nie górnikom, a turystom. Osobom, które chciałyby właśnie dotknąć tego, trochę tego industrialu, już jednak w białych rękawiczkach.